Cześć. Jestem Weronika. Jesteście na kanale Kicia. Pierwszy raz nagrywam na YouTubie. Bardzo by byłoby miło, jeśli byście zostawili subskrypcję i łapkę w górę i dzwoneczek, żeby mieć do końca filmu szczęście. I jedna rzecz. Żeby nie przegapić więcej filmów, to zaczynamy. Jesteśmy na Obby Capybara. Ładnie. Mi się nawet tam podoba. Możemy iść. Kapi... Ale ładne są te kapibary. Ej, będzie dużo śmiechu i zabawy. <laughs> Okej, idziemy. Dalej, dalej. Jak to... Nie, one, te kapibary są takie dziwne teraz, takie proste noski mają. To są takie realistyczne kapibary. Wow, fajne. Dużo śmiechu i zabawy. Okej, co tam? Hmm, nie ma nic do roboty. I jestem Weroniczka, przez V. Weroniczka. A, nie, nie wziąłem checkpointu? Dziwne. Strasznie dziwne. Ej, dużo jest tych poziomów. Ej, mało jest. O nie, spadłam! Co to jest? To jest do skakania. Na Robuxy. Ua. Trauma. O nie! Zginęłam. Idziemy. Znowu te realistyczne, tylko kulki to są, kapibary kulki. Strasznie dziwne. No i jak chcecie, to możemy się w następnych filmach lepiej poznać. I jak, nie wiem, dobijecie dziesięć łapeczek w górę, no to moja siostra wejdzie na kanał i będziemy razem grały. Obiecuję. No to to idźmy dalej. Może jeszcze inne obby zrobię dzisiaj. Wow, jaka zjeżdżalnia! Uuuu! Ej, za, za, ej. Checkpoint. Będę zła. Checkpoint mi. O, w końcu. Oj, fajnie by było, jakby ktoś ba- widzów was był teraz yy, grał ze mną, na przykład ona. To była moja fanka. Fajnie by było. Sonia, to może ty, Soniu, jak będziesz, to ja cię pozdrawiam. Jak będziesz, wszystkich pozdrawiam. Kogo bym nie miała pozdrawiać? Ta osoba by była smutna. No nie da się? Będę chodziła tak na O.
One bay. Jest taka piosenka, jest fajna. Idziemy, idziemy, idziemy. Ciężko tu. <laughs> Uuu! O. Kółka, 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 lecą kółka. Kto? A ja mam jeszcze jakiś obrót. Ja nie wiem, bo staliśmy pięć obrotów, ale w takich grach przeważnie. Cóż ona zrobiła? No patrzcie, jakie na czarno są takie miejsca. Wow, jak tu będzie fajnie. Idziemy dalej. Jesteśmy już po połowie. Idziemy. Brum, brum. Jedziemy. Dym, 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 dym. Drum, pam, pam, pam. E, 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 e. Dym, dym, bam, bara, bam, bara, bam, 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 inciara, pam, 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 kapibara, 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 kapibara. Znacie tą piosenkę? Ja lubię ją śpiewać. Mamy i mamy. Idziemy dalej, dalej, dalej. Idziemy. A, znika, znika. Myślałam, że nie znika. Jak mało nam zostało. Jak mało nam zostało. A ile ich z tych leveli? Ej! Ej! Ej, ej, ej! Nie zapisuje mi się. Mam już sto procent. Ile to procent musi być? Jeszcze tam nie był. Ej, myślałam, że obi jest dłuższe. Znaczy krótsze. Nie, zginęłam, no. Muszę usiąść sobie. Leżałam. Żeby się skupić na tej grze. Ale ona jest ciężka też. Też trzeba potwierdzić w tej grze, że ona jest ciężka. Dla takich pierwszy raz grają w Robloxa i że tak jeszcze opanowują obi, to nie polecam. Uuu. Idziemy na zjeżdżalnię. Idziemy na zjeżdżalnię. Nie może później będę, mus- będę musiała się wspinać. Nie. Co zrobiłam? O, no. Co? dwadzieścia procent?
Idziemy dalej. Ciekawe. dwadzieścia procent mam. Ciekawe, co ma to źle. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Ale patrzcie, takie podobne. Idziemy. Ciekawe. Okej. Błagam, błagam. Nie, pięć obrotów dostałam. Nie chcę już tego było. A, to znika! Ja się nie wiedziałam. Wiem, te kapibary będą dobre. Zobaczcie, taki kapibarowy, dobra, dobra, też. O. Przecież widać. Tak łatwe to jest. O! O. O. A no i to mój pierwszy odcinek na YouTubie. I go nigdy nie skasuję. Tak jak inni youtuberzy robią, że jak są już taką grę, to mają to kasują pierwszy odcinek swój. Dużo jest takich youtuberów, ale ja tak nie zrobię. Żeby każdy mógł zobaczyć mój filmik przecież. Przecież dzisiaj nie jest aż taki, jak w opisie mówiłam filmik. Ale co tam? Idziemy. O nie. Tego. A ja myślałam, że to są ściany. Ale duże są te kafelki. Chyba nie spadnę, bo są za duże. Oj. Oj. Jaka tam... Nie. Nie gadajcie. Tu się wspinałam niepotrzebnie, żeby później zjeżdżać? Chyba tak. Okej, zjeżdżamy. Uuu! W jakiej ja pozycji jestem? Idziemy zaraz na drabinki. Ja nie mogę! Jakie to fajna gra jest! Yy, nie mogę spaść teraz. <laughs> Dalej, dalej. O, o, gram już dziewięć minut. Tumpa lumpa. Umpa lumpa. Dumba dumba. O, różowa zjeżdżalka, ale też czerwona. Nie, no spadłam. Nie uważałam i spadłam. Umpa lumpa. <laughs> Okej, idziemy. Umpa lumpa, umpa dumpa, dumpa dumpa, kapibara. Ale te kapibarki są takie słodkie. Jestem troszkę fanką kapibarek.
No. Psycho, ale jest to. Brzmi nie być. Psycho, psycholog, gra gry i pokazuje swój kanał głupi. Jakby coś to jest. Nie wiem, czy ona tak skacze. Można normalnie zejść. Żeby to była moja fanka. No jakby coś to ty jesteś moją fanką, no to przepraszam. Ja się nie będę zaczepiała. Nie. O, to znika! To znika. Nie. Znika warstwa po warstwie. A to lepiej chyba te większe warstwy być. Bo one wolniej, one tak nie znikają. To jest taki labirynt, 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 labirynt. Idziemy dalej. Nic nie robi. Myślałam, że coś to robi. Okej, zrobimy obrót. Nie, nie na obrót. Załapał, nie załapał. dziesięć minut, prawie już jedenaście. A nie! Ej, ale różny piasek, to, to... Nie umiem tam doskoczyć. Trawka, kamień, cegły, piasek, żelazo i ten beton. Beton nie wiem co zrobić. To nie moja chyba fanka. A mamy inną drogę. Nie fajne. A, no jak wam się podoba, to dajcie łapkę w górę, a jak nie, to powiedzcie w komentarzach, jaką grę mam zagrać, bo ja już nie wiem. Idziemy dalej. Dalej. Jesteśmy już blisko końca. Ile jest tych etapów Capybara? Znowu mam mało. Idziemy, idziemy, idziemy. Zjeżdżamy. No fajnie. Nie, znowu. Muszę się chyba udawać. Co to maśla? Nie mój pies. Ale ciężki to obie. No, ciężki. Tędy, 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 tędy. Jest! Dobra. Idziemy, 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 idziemy.
Okej. Jeszcze mało tych leveli mam. Mało. Nie mam dosyć. Już mamy sześćdziesiąt leveli. sześćdziesiąt i trzynaście minut. Ja bym jakoś normalnie szłam. Widzieliście to? Widzieliście to? Normalnie szłam sobie. Okej. Czekajcie, nie czekajcie, aniołowie, bo tu jestem i zaraz przytomnę. <laughs> On ma, on ma robuxy. Czy da się wygrać, to ja go znaleźć. Ej, wytorbiłem. Chcę zobaczyć, co to jest za box. Chcę zobaczyć, co to jest za box. Nie umiem. Tam pójdę. O, wiem już, gdzie iść. Jak wiesz, się cwania tu. Także tutaj pójdę. Nie mogę. W bok, no. Już wiem, jak to, kochani, zrobić. Patrzcie, tutaj, tutaj. Już się jakoś tutaj, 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 tutaj. No już tam musiałam zrobić to. Tam. Tam, tam. Ale to bez sensu będzie. Będzie, no ale ludzie, to takie ciężkie jest. Level. O, o! Idzie! U, u! Jakie śmieszne jest! Ja nie tego levela przejść. No tego nie wiem. Nie! Nie, nie, nie. Nie! Co ja zrobiłam? Jest. Idziemy. Idziemy. Ja nie umiem! Okej. Tędy, tędy, tędy. Uuu, tędy. Czekaj, wiesz. Tędy przejść.
Tędy, tędy. Czemu to się nie kręci? Dziwne, nie kręci się. Tutaj chyba. Nie, na te jasne. Kapibara parkury. Idziemy do schronu kapibary. Pudełka kapibary. Chcę skończyć tę grę. Co jest takiego na dole? Się ginie na dole? Ciekawe, ale nie pójdę, bo się boję. A, ginie. Już wiem, ale tam nie poszłam. Ale już wiem. Na dole się... Ludzie, na dole się ginie. Bo tu była przepaść. Ciekawe, na kamień weszło. A już tego nie będzie. No. siedemdziesiąt procent. Chyba jest sto z tego. U, idziemy. O, U, I, A, A, I, U, A, I, A, I, A, I, U, I, A, I. To jest taki trik jeden. Co? Ja nie wiedziałam, że to jest coś takiego. Na furę. Idź tą furą. Ja checkpointu nie umiem złapać. Przez tą furę jego. Przez tą furę. Następną część zrobimy w następnym odcinku. No. Pa!